Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor, teraz w odcinku z D B D. E, tym razem nadeszła pora na Spirit. E, perki, które biorę, to Sloppy Butcher, Barbecue and Chili, Predator i Ruina. Tak wyglądam skin halloweenowy do Spiritki. I dobrze, zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobrze, mamy laboratorium. No to zaczynamy. Dobra, ogólnie jeżeli chodzi o Spiritkę, to w sumie bardzo ją lubię. Ogólnie kiedyś miałem taką fazę, że bardzo, bardzo dużo nią grałem. Więc jak dla mnie to jest spoko killer. Kurde. Co ty stoisz? Czy to jest A F K? Chyba to ty sobie poleż. My cię zostawiamy. I idziemy po kogoś, kto nie awczy. E, no. Ogólnie właśnie Spiritka też jest silna jednak ogólnie, w sensie jest, w sensie dość łatwo jest nią porobić, tak na jedno. No i no została też tego nerfa jakiś czas temu, ale tak trochę nie do końca widzę, żeby to jakoś mega coś zmieniało. Ale dobra. Gonimy. Aha, tutaj poszło. W ogóle kogo my gonimy? Bardzo fajnie, idę za śladami, nawet nie wiem, kogo gonię. E, gdzie ona poszła? Się ona, on, cokolwiek. Jak to się stało, że ona mi tak zniknęła? Dobra. Ja nie wiem. Co ja tu od niej nie pawliłem, ale dobra. Tamtą podnieśli. Hmm. O! O, ale tamta się zaczęła ruszać. Spoko. Naprawdę, Meg? Okej, okay, ale my tu mamy dwie Meg ogólnie chyba. Jeżeli nie trzy. W sumie nie pamiętam, na pewno widziałem, że jedna e, się w lobby, jakoś nie spojrzałem za bardzo, kogo tam mam, ale na pewno była czarna. Jedna też, a Meg to w sumie nie wiem, ile jest. Ale dobra. Aha, Gena, kurde, skończyła. Okej. Spróbujemy tu teraz przyjść. O, hello. O, to jest czarna i kolejna Meg. To mamy trzy Meg w meczu i jedną czarną. Co ty tu próbujesz zrobić, Megarino?
No i cyk. Mamy ją. Co tutaj oni robią? Teraz jest tu hak, tak jest. No to wieszamy. Dobra, i tam robią gena. Dobra, ja muszę tego gena pędzić, bo oni mi już dość szybko w sumie zrobili tego pierwszego. I nie chcę, żeby już drugi poszedł. Bo w sumie dopiero dwa razy powiesiłem. Yy, więc trochę słabo. Co tutaj biegło? Dobra, ale chyba tego gena ta osoba odeszła. Okej. Okay. To nie jest ta Meg, co już ją wieszałem? Tak, naprawdę? Dobra. Ale w sumie tak, faktycznie w ogóle... E, e, ranga mi w sumie spadła, bo w sumie był reset. A ja nie grałem w poprzednim jakby sezonie aż tyle, żeby w ogóle nabić ten... Do rang fioletowych byłem chyba na dziewiątej randze. I... I w sumie teraz mam trzynastą. I nie, ja ciebie nie wieszam, bo to trochę tunel poszedł. Tak? E... I w sumie mam teraz niską rangę ogólnie, tak trochę słabo. Ale właśnie tak za bardzo nie gram, bo już właśnie skończyłem te archiwa, w sensie no w ogóle już zamknęły archiwa, ale już jakiś czas temu skończyłem wszystko w nich i w sumie wtedy killerem już nie grałem, gdy skończyłem wszystkie questy killerem. Więc nie wbiłem sobie do fioletowych rang, żeby nie spaść do żółtych. Więc trochę słabo, teraz będziemy mieli słabo. No ogólnie na ile dobrze, nie? Ale będziemy mieli dość słabych surwów raczej. Mhm. O, tu się robi gena, tak? Chyba nie, muszę zniszczyć go. I idziemy. Czarna. Co mi tu wbiegłaś? W ogóle jak ją tepie. Co to miało być? Klodetko. Dobra, trzeba fejzować. Dobrze. Mamy czarną. No i idziemy na haczyk. Ciekawie. Ciekawe rzeczy się dzieją na tych serwerach dedykowanych. Nie powiem. Miało wszystko tak pięknie działać na, na dedykach, a tu wychodzi. No cóż.
W sumie nie ogarnąłem, gdzie poszła ta osoba, co tego gena robiła. O, to już ktoś idzie ściągać. E. A, sprint, okej. I mamy hita. Ten sprint jej jakoś nie wyszedł tak za bardzo. Co tu było? Co to miało być? Co to... Co tu się wydarzyło? No śmiesznie, nie powiem. Fajna ta gra. Dobra. Nie wiem, za kim iść. Dobra, za tobą. Chyba teraz te geny w ogóle całkowicie przestały ten... Poza tym jednym genem, który tam ta jedna osoba robiła w miejscu, do którego w ogóle nie przychodziłem. Naprawdę tak łatwo dała się nabrać? Okej. No to idziesz na haczyk. Jest, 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 chyba nigdy nie ogarnę, jak to są te pomieszczenia ułożone na tej mapie. Że w ogóle czy wszyscy są blisko albo się w szafkach schowali? Nieładnie. No dobra, chyba pójdziemy do jakiegoś gena. Że ogólnie na tej mapie jeszcze jak gram killerem i widzę te poświaty genów, yy, to jeszcze w miarę czasami potrafię ogarnąć, gdzie co jest. Ale z surwem to ja się tutaj mega gubię. Na przykład bardzo często nie mogę znaleźć konkretnej lokacji. Dobra. Kopiemy. Oni tam się leczyli w ogóle. O, widziałem ją. Dobra. Hello, Megarino. Co to miało być? A nie, ona tam poszła. Dobra, myślałem, że będzie paletę chciała spuścić. <laughs> Ale to, no, ale to jest świetne, kiedy ją powaliłem, ale jej i tak weszła paleta i mi, yy, zmarnowała paletę przez to, nie? To jest po prostu świetne. Dobra.
Dobra, tamta jedna... Co tam to zaczęła robić? Myślę, że tutaj gdzieś ściągać, co była bliżej, ale na coś chyba zaczęła skrzynkę otwierać czy coś. Ale nie wiem, pójdziemy najpierw tutaj do gena. Tamta niech ściągnie. A tu jest ranna. Okej. Co ty chciałaś osiągnąć tym? Dobra. No to idziemy do tego haczyka. I tam to dalej nie ściągnęła? Dobra, teraz. Eee, oni się leczą od razu pod hakiem. Dobra, to idziemy. Idziemy ich zabić. Okej. Tak w sumie gdzie to dokładnie było? Tamta się puściła. Super. Która była na haku? Która ten... Dobra, czarna się tak pcha, że to chyba tak, to chyba to Meg była na haku. Ale ta czarna jest dziwna. W sensie, czy ona tak w ogóle blokuje ogólnie, żeby... Yy, żeby na przykład, żeby kogoś nie stunelował czy coś, bo tak raz właśnie wyskoczyła z dupy, żeby właśnie zblokować. A, Dead Hard chyba był. E, a teraz wyskoczyła, żeby tamtej nie bił, ale to w sumie tak trochę bez sensu, jak ona to robi, bo tamto ona i tak zdążyła wyleczyć, więc... Dobra. Czas na Fejza. Kurde, myślałem, że przeskoczy. No i teraz przeskoczyła. No to ty też idziesz na haczyk. Dobra, i ostatnio sobie nie mam na Barbie. I teraz pytanie, czy weszła do szafki, czy jest gdzieś blisko i zaraz zdejmie czarną. Tak, była blisko. Kuźwa, tu nie ma przejścia. Gdzie one są? Dobra. Znowu zgubiłem, na którym haku powiesiłem tamtą czarną, ale dobra. W sumie ich się wyleczą, one i tak za dużo nie zrobiły. W sensie, no tylko jeden gen został naprawiony, a obie już mają dętkę. Eee, więc dobra. Idziemy patrolować geny. Tu nie ma. Tu też nikogo nie ma.
Czy ktoś tu robi tego gena? Niech tu się tak wchodzi. Nie. I siup. O, siemaneczko. I cyk. Aha, tam jest czarna nagle. A, bo tam to poszło na lewo. Dobra, weźmy sobie tę tą czarną też uderzmy. Niech obie będą ranne. Nie, to była świetna paleta po prostu. No to umierasz. Znaczy nie, ona miała Dead Harda chyba, nie? Czy? Tak miała. Kurde, co ja robię? No teraz sobie przeskoczyła. Ale teraz już nie zdąży. No nie no, w sumie po uderzeniu jeszcze przeskoczyła, bo czemu nie? No tamta zrobiła gena, ale chyba nie, najpierw zabijemy już tą czarną. I tamta tutaj jest blisko. Ona się pewnie gdzieś skitrała. Bo śladów biegu tu nie widać. Więc ja obstawiam, że ona dalej gdzieś tu jest. Chyba że tam te ślady już zniknęły. W sumie nie wiem. E! Chwila. Słyszałem klapę. Chyba. Się, chyba dźwięk otwierania klapy słyszałem, ale nie jestem terpe... O tak, dobrze słyszałem, dobra. Dobra. Teraz musimy patrolować bramy. Bo tutaj te bramy nie są zbyt miło ułożone. Są po dwóch końcach. Kurde, jeszcze tu nie ogarniam zupełnie, gdzie co jest. Coś czuję, że ona otworzy, się zdąży otworzyć jedną z tych bram. Coś czuję, że ona już przy tamtej drugiej po prostu była i, i zaraz będzie otwierać. A ja nie zdążę jej przerwać. I... Ale nie, chyba nie otwiera. Nie. Chyba że tamtą. Albo po prostu nic nie robi. To też jest w sumie opcja. Moi tacy niezbyt ogarnięci byli.
I ona... Tak, Tom otwiera, dobra. Nie ma. Zabijamy wszystkich. Dobrze, ogólnie poszło dobrze. Tak dobrze, ogólnie poszło dobrze, prawo ja. Ale no. Zabiliśmy wszystkich, tylko dwa geny zostały zrobione. Jest spoko. Tak, Mercy jest killer, jest dwa pipy. O, jeszcze miałem daily na Spirit, nawet nie wiedziałem. No, perfekcyjny meczyk. Dobra, G G's. No i słyszymy się w kolejnym meczyku. No teraz e, jesteśmy na farmie. No i dobrze. Zaczynamy. O, już tutaj ktoś. Jezus, tak szybko. No i cyk. Aha, jeszcze przez to okno przeskakuję jeszcze raz. Dobra, tu ma paletę. Tak, idzie do niej. Kurde. Jezu, myślałem, że on będzie tak pchał, żeby zrzucić mi tę paletę. Ale dobra. Mamy go. Teraz mam nadzieję, że nikogo nie było w pobliżu. Okej. No i dobrze, już pierwszego mamy na haczyku. Tam ktoś jest. Ale ogólnie byli tutaj w pobliżu, tutaj już ślady widać. Ruina poszła. W ogóle w poprzednim meczu poszła ruina? W sumie nie zwróciłem w ogóle uwagi, czy, czy poszła. Że w ogóle to już są takie ostatnie chwile tej ruiny, bo to już w środę chyba ma być update ee, z nowym riftem i przy okazji tymi świetnymi zmianami ruiny oraz doktorka. Więc jest po prostu epicko. To ostatnie chwile, żeby w ogóle ruina miała jakikolwiek sens. Że nie żeby w ogóle ona miała jakiś większy sens, bo i tak ruina często pada właśnie na początku, tak jak teraz. Kurde. Nie ogarnąłem. No to czarna tutaj.
Jezu, tu przeszła mi, o Jezu. Tego się nie spodziewałem. Nie no, w sumie trochę ten, ogólnie to, że nie ma kolizji z postacią. Ja nie ogarniam, co się dzieje. Jestem ślepy. Wiecie co, ten David... Ja chyba wezmę tego Davida jednak. Wiem, że taki trochę tunel, ale on tak trochę się prosi. Jezu, gdzie on zniknął? Jezu, jestem ślepy naprawdę. Co się stało? Nic nie widzę. I ktoś coś ewidentnie się psuje. Dobra, idziemy tam. W sumie mogę dalej tę czarną gonić. Że ogólnie trochę dość długo na mnie uciekała, więc trochę marnowałem czas. Ona się wyleczyła. Dobra, gdzie jest ta osoba, która tutaj jest zdupiła gena i chyba więcej razy niż jeden? Ech. Kurde. Tu nie robili. Tu. Co ty? A, bo ten David teraz tu się nagle znalazł przy genie. Ej, ja nie wiem, jak to się dzieje, że tego Davida spotykam. Ja, myśla, ja w ogóle myślałem, że on ten. Że on do tego gena strasznie wróci, bo sobie dość szybko od niego poszedłem. A on teraz jest przy tym genie. Tego się... Co ja robię? Ja się nie spodziewałem. Naprawdę się tu leczysz? Wiesz, że ja mam uszy. I w sumie tak z dupy się zatrzymał i ślady przy, przez to przestały ten. I się od razu zaczął leczyć. W ogóle świetny pomysł. Dobra, tylko na razie tak nie mi się podoba, co się dzieje, bo to na razie jest... Tak na razie, na razie. Jedyne co aktualnie zrobiłem, to stunelowałem Davida tak trochę. Eee... Dobra, ta Jane wydaje się być taka, takim dobrym osobnikiem do powieszenia, bo już mi tak fajnie wbiegła. Więc zapowiada się być fajnie. Dobra. No i mamy ją. Dobra. No to wieszamy na tym samym haku, co David wisiał. Tam ci w sumie od razu sobie poszli.
I dobra, gdzie wy teraz jesteście? Tak, ja obstawiam, że oni tutaj chcieli się leczyć. Naprawdę? Oni... W sensie ten dziadek w ogóle w momencie, gdy widział, że David idzie do tego okna, poszedł do tego samego okna. W sensie przy tamtym yy, tym oknie by też wyrwał hita, ale w ogóle to też było takie świetne, że kurde typie, naprawdę nie, nie chcę ci się stąd zejść. Ten dziadek może być unbreakable w sumie na jedno. Ech, dobra. Wieszamy. I tam ktoś robi gena, ktoś ranny, więc to albo jest znowu David, albo to jest y, ta Jane. Że tak trochę obstałem Davida szczerze, bo on jakoś tak się pcha. On tu rozumiem, że przez okienko przeskoczył. Czy on wlazł do tej szafki? Jane! To, to tak się jednak to Jane była. Ale tak wlazł od tej szafki. Ciekawe, czy ona chciała Hedonem mnie zrobić. Ale tak w sumie się ten Hedon jej już naładował w takim czasie. Więc albo e, zrąbała to e, i nie wcisnęła w ogóle tego Hedona, e, albo go nie miała i po prostu liczyła, że, że nie zajrzy do szafki, że, że wskoczyła do niej po prostu robiąc powiadomienie. Dobra. Tej czarnej jeszcze nie miałem na haku, ona mi się nie podoba. I trzy geny już poszły, Jezu, trzy. Ja myślę, że dwa dopiero. Wiecie co, wracajmy tam w sumie do tego haka. Aktualnie tak nikogo nie gonię. Ale czarną bym chciał dorwać. A rozumiem, że oni się wyleczyli, tak? Czy to, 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 czy to nie ten, czy to ten David? Gdzie ta osoba poszła? Chyba naprawdę jestem ślepy. Ten gen już prawie zrobiony. O, tu jest! A, to jest czarna. Kurde, nie podoba mi się to, bo ta czarna tak ogólnie ogarnia. E. Ja nie, nie, ja nie potrafię tej czarnej. A tu jest lupa w szaku. Dobra, akurat to już nie było takie zbytnio mądre. Już myślałem, że będzie chciała mnie zatarkować. Bo tak kucnęła sobie. Dobra.
Fuck. A. Za wcześnie w ogóle wyszedłem z tego... Z phase'a. Dobra, nie niszczymy. Jeden gen został, nie, ten meczyk jest przegrany, tak szczerze. W sumie też niepotrzebnie go nie czarną, bo ona jest w ogóle jedyną, której nie potrafię dorwać. Chyba teraz ją mamy, ale i tak. A został tylko jeden gen. Gdzie ona się... Dobra, tutaj jest. O Jesus, dobra, gdzie oni już zrobili? Fuck. Tam są dwie osoby, tu jest trzecia. Dobra, pójdziemy do tych, co skierowali się w stronę bramy. Co oni to jako boję się teraz? Chodźmy za dziadkiem na jedno. W sensie, oni chyba... Że nie, w sumie dziadek nie umiera. Chyba tak, chyba Jane i David umierają. Tak, czy nie? Ja w sumie nie wiem. To jest chyba w ogóle bardzo mało wieszałem tutaj. Fatalnie. Tam polazł. Ach. Głupi jesteś? Dobra. Lepsze było, gdyby spuścił mi tę paletę. Ech, dobra. Otwiera bramę. Ej, nie, on mi ją otworzy na mordzie. Naprawdę jeszcze farma? Dobra. Możliwe, że z Borrowedem, nie? Nie! To była po prostu farma. Mam nadzieję, że zdążę tego Davida podnieść i mi nie ucieknie. Szybciej. Szybko, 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 szybko. Jest! <coughs> Dobra. Udało się. Dobra, w sensie, czy ja też nie zabiję dwie osoby. Ale ten David to w ogóle taką farmę. To jest ta czarna. On już umiera. Ta czarna, co to myślisz? Gdzie ona pobiegła? No pewnie do bramy już pobiegła, nie? No. Ona mi pewnie została... A nie, ona sobie uciekła. Dobra, myślę, że została mi podebugować. Ale dobra, zabiliśmy dwie osoby ostatecznie. Eee, więc nie wyszło aż tak źle. Na zero. Ale ta farma pod koniec. W sumie gdyby ten David po prostu choćby uciekł, bo on i tak już tak stał w bramie i nie sfarmił, to inna osoba by ściągnęła i wtedy oni mogliby wszyscy uciec, a tak to przez tę farmę to zginęli oboje. Dobra. No to w sensie nie poszło e, najgorzej. W sensie ogólnie pierwszy mecz był bardzo dobry, ten w sumie już był dość sła-, tak słabiej. E, ale ogólnie tak spoko. Dobrze, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.